Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem takim pogadankowym, dość luźnym, bo dzisiaj temat o perfumach irysowych, czyli o różnych obliczach irysa, który występuje w perfumach. Jak wiecie, ja jestem psychofanką perfum irysowych, więc mam ich całkiem sporo w swojej kolekcji i dzisiaj Wam te zapachy przedstawię, ale powiem Wam też o takich perfumach, które w mojej kolekcji nie wylądowały, bo jednak nie takiego irysa oczekiwałam, więc też będą takie moje antytypy irysa, czyli perfumy irysowe, które nie do końca mi się spodobały. A zatem, jeśli macie ochotę obejrzeć taki film, bardzo serdecznie zapraszam Was do dalszego oglądania, a szczególnie osoby, które są zainteresowane tą nutą i poszukują dla siebie idealnej kompozycji. I pierwszymi perfumami irysowymi, o których chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, to są wyjątkowo perfumy, których nie mam we flakonie, a mam w dość sporej próbce. Są to mianowicie perfumy od marki Boucheron i jest to Iris de Syracuse. Mam te perfumy w swoim koszyku zakupowym od mniej więcej roku czasu. Był taki moment, kiedy chciałam je kupić totalnie w ciemno, no bo uznałam, że skoro jestem tak ogromną fanką irysa, to nie mogę z tymi perfumami źle trafić. Ale ponieważ wydatek rzędu sześciuset do siedmiuset złotych piechotą nie chodzi, jednak yy, zwyciężyła ta moja racjonalna strona natury i postanowiłam najpierw zaopatrzyć się w próbkę i powiem Wam, że bardzo dobrze zrobiłam. A dlaczego? Bo gdybym kupiła te perfumy, to bym żałowała. Nie dlatego, że one są brzydkie. Yy, tutaj nie, kompletnie nie o to mi chodzi. Yy, chodzi o to, że ja już perfum z podobnie wydanym irysem mam kilka w kolekcji i nie byłabym zadowolona ze względu na to, że byłby to zapach stanowiący pewną powtarzalność. Zatem jeśli Wy nie macie perfum irysowych w kolekcji, to śmiało. Jeśli macie ich dużo, to myślę, że ten zapach Wam się kompletnie w tej kolekcji nie przyda, dlatego że jest to takie typowe, standardowe wydanie takiego bardzo mocno kredowego, proszkowego irysa. Troszeczkę yy, dosłodzone, dosłownie delikatną mąką taką migdałową, bo jakiś taki przesmyk migdałów co jakiś czas w tym zapachu mi-, migocze. Jest tu też heliotrop, który momentami powoduje, że ten zapach jest taki, mimo że elegancki, mimo że dyskretny, to taki delikatnie tłuściutki. A zatem powiedziałabym, że mm, jeśli chodzi o te perfumy irysowe, to nie ma tutaj absolutnie nic zaskakującego. Na koniec Wam muszę powiedzieć, jeśli zastanawiacie się nad tą kompozycją, że to jest taki zapach intymny i bardzo bliskoskórny. Nie są to perfumy na pewno o dużej projekcji, więc musicie wziąć to pod uwagę, że jeśli lubicie, jeśli czuje Was otoczenie, to kompletnie nie z tą kompozycją.
Tu ewentualnie ktoś Was może poczuć, jeśli się do Was przytuli na pożegnanie czy na, na powitanie, ale absolutnie ten zapach nie zostawia za sobą żadnego ogona, aczkolwiek z moich testów wynikło, że jest naprawdę trwały i na mojej skórze bardzo fajnie się utrzymywał. A zatem ym, przemyślcie, kupcie próbkę, jeśli również podobnie jak ja macie te perfumy w koszyku od dłuższego czasu i się nad nimi zastanawiacie, bo może się okazać, że będzie to całkowicie zbędny wydatek. I teraz coś dla fanek irysa w wydaniu słodkim, w wydaniu lekko pralinkowym, w wydaniu bardzo silnie waniliowym, ale też z delikatnym przesmykiem paczuli dla uszlachetnienia zapachu. I oczywiście nie mogłabym powiedzieć o niczym innym niż rodzina La Vie Est Belle. Jak widzicie, ja mam trzech przedstawicieli tej rodziny. Edycję po pierwsze z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego o nazwie Iris Absolu, po drugie edycję L'Absolu oraz edycję Intensement. Jeśli chodzi o najbardziej irysowego zawodnika z tej rodziny, to zdecydowanie jest to wersja L'Absolu. Ta wersja irysem stoi i jeśli chodzi o te nuty takie słodkie, waniliowe, pralinkowe, to one zostały troszeczkę wycofane w tło na rzecz właśnie brzmienia tego przepięknego, kredowego, takiego bardzo sypkiego irysa. Perfumy, mimo że ciepłe i otulające, to rzeczywiście na tyle eleganckie, tym właśnie proszkowym, kredowym wydaniem irysa, że swobodnie mogą być noszone nawet w takich sytuacjach oficjalnych, służbowo-zawodowych w okresie zimy. I zdecydowanie do dziś nie zmieniam zdania, jest to mój ulubiony członek rodziny La Vie Est Belle, choć niestety oczywiście wycofany. Drugim przedstawicielem rodziny La Vie Est Belle w mojej kolekcji jest edycja Intensement i tutaj rzeczywiście również mamy irysa, aczkolwiek już takiego bardziej mokrego, nie takiego kredowego, nie takiego proszkowego, a dlatego, że irysa tego przepięknie wzbogaca nuta maliny, która właśnie nadaje mu takiej wilgotności. Nie jest to taki suchy irys jak w edycji L'Absolu. A zatem, jeśli lubicie perfumy słodkie z wyraźnie wyczuwalną nutą maliny, ale też bardzo takie pudrowe, takie bardzo kremowe w swoim wydźwięku, to zdecydowanie akurat polecam Wam tę edycję. Jeśli chodzi o rodzinę La Vie Est Belle, to na końcu powiem o Iris Absolu, czyli edycji z tego roku. Muszę Wam powiedzieć, że kiedy zapowiedziano tą edycję, to bardzo wiele osób miało nadzieję, że będzie ona podobna do wycofanego flankera L'Absolu, który Wam pokazałam jako pierwszy. I niewątpliwie pewne zbieżności w tych dwóch wersjach są. A mianowicie ja odczuwam taką zbieżność, że irys i w jednej, i w drugiej kompozycji jest podany w taki sposób sypki i taki bardzo proszkowy. Ale to moim zdaniem jedyne podobieństwa między tymi dwoma zapachami, dlatego że edycja tegoroczna Iris Absolu jest przede wszystkim edycją lekko kwaskowatą.
Tu jest tak bardzo silna frakcja kwiatu pomarańczy, że nie sposób wyczuć takich lekko kwaskowatych niuansów, kiedy nosi się te perfumy. One oczywiście cały czas są pudrowe, cały czas są słodkie, ale zdecydowanie ze wszystkich flankerów La Vie Est Belle właśnie najbardziej kwaśne za sprawą dodania bardzo y, dużej frakcji kwiatu pomarańczy i w nutach głowy, i w nutach serca. A zatem jeśli nie chcecie, żeby Was ten irysowy, taki sypki puder przytłaczał i poszukujecie takiej wersji lekko musującej właśnie tymi kwaskowatymi owocami, to zdecydowanie polecam Wam edycję Iris Absolu. I teraz od tych słodziutkich irysów chciałabym przejść do irysów, które będą doskonałe i stosowne do noszenia ich na przykład do pracy, ponieważ są to zapachy bardzo wyważone, które świetnie sprawdzą się w takich okolicznościach służbowo-zawodowych i są to te dwa zapachy, czyli Prada Infusion d'Iris oraz perfumy od marki Estee Lauder o nazwie Tender Light. Jeśli chodzi o podanie irysa w tych dwóch zapachach, to jest to zgoła inne podanie. Tutaj mamy irysa takiego ziemistego, takiego zielonego, ale właśnie jeszcze skąpanego w tej ziemi. Do tego mamy delikatną żywiczność za sprawą benzoesu oraz mam wrażenie delikatną taką frakcję świeżych kwiatów, między innymi neroli, która to powoduje, że perfumy te są stosowne właśnie na okresy wiosny oraz lata. Co zaś do Tender Light, to tutaj mamy irysa takiego bardziej tłustego, bardziej gumowego, również podanego na takiej dość silnie zielonej bazie. Jest to zupełnie inny irys, ponieważ to nie jest taki irys pudrowy, proszkowy, to jest irys właśnie taki gumowy, więc bardzo niecharakterystyczny i bardzo rzadko spotykany w perfumach. A zatem jeśli macie ochotę poznać takie totalnie inne oblicze irysa od tego standardowego, to zdecydowanie polecam Wam testy tych perfum. I kolejne dwa zapachy, jeśli chodzi o perfumy irysowe, to znowu będzie wydanie słodkiej irysa. A zatem jeśli lubujecie się w perfumach słodkich, musicie zostać i posłuchać o tych propozycjach. Po pierwsze chciałabym Wam powiedzieć o My Way w edycji Parfum od marki Armani. Tutaj jeśli chodzi o te perfumy, mamy doskonałe połączenie elegancji z taką wieczorowością i z taką troszeczkę infantylną słodyczą. Jest tu na pewno bardzo dużo owoców lasu, jest tu bardzo dużo białego kwiecia, ale jest też taka dziewczęca, słodziutka baza, chociażby za sprawą żywicy bursztynowej czy wanilii. Ale, ale ten zapach na żadnym etapie swojego brzmienia nie krzyczy i nie jest taki bardzo wprost, taki musujący tymi owocami czy kwiatami, bo wszystko to jest przedstawione za takim woalem właśnie takiego pudrowego, lekko proszkowego irysa. Więc te nuty, mam wrażenie, od samego początku do samego końca są bardzo silnie przytłumione. Sprawiają wrażenie bardzo eleganckie, właśnie przez to, że jest na nie zarzucony taki sypki, kredowy woal irysa. A zatem jeśli lubicie takie bardzo eleganckie wydania świeżych kwiatów, świeżych owoców z dość mocno słodziutką bazą, zdecydowanie powinniście przetestować My Way Parfum.
I drugim z tych słodziutkich, ale bardzo eleganckich irysów jest oczywiście kompozycja od marki Guerlain, jest to Mon Guerlain. I mam wrażenie, że ze wszystkich zapachów z tej rodziny, właśnie w edycji wody perfumowanej, którą mam ze sobą, ten irys jest najbardziej wyczuwalny i najgłośniej brzmi. A zatem dlatego wzięłam sobie do tego filmu wodę perfumowaną. Klasa i elegancja marki Guerlain zamknięta we flakonie dla wielbicielki zapachów słodkich, ale z drugiej strony bardzo eleganckich i zrównoważonych. Będzie to na pewno przewspaniały, cudowny typ, bo perfumy z jednej strony są takie bardzo eleganckie, są przede wszystkim lawendowe, jaśminowe, ale z drugiej strony są takie bardzo cieplutkie i otulające za sprawą nuty wanilii oraz właśnie tego rzeczonego irysa. Jest tu też troszeczkę tonki w bazie, co powoduje, że zapach ten może być również stosowny i bardzo dobry na wieczorne wyjścia, a zatem nic, tylko go testować. Perfumy w moim mniemaniu jedne z najlepszych, jeśli chodzi o ostatnie komercyjne, mainstreamowe wydawnictwa marki Guerlain. A teraz po tym eleganckim, delikatnie słodkim wydaniu irysa troszeczkę inne oblicze irysa, a mianowicie jego oblicze kosmetyczne. Mam również w swojej kolekcji bowiem dwa zapachy, które przypominają bardziej zapach kosmetyków kolorowych, aniżeli perfum, które nanosimy na ciało. I są to mianowicie te dwie kompozycje, czyli My Insolence od marki Guerlain oraz Lipstick On od marki Maison Margiela. Jeśli chodzi o kompozycję od marki Guerlain, to tutaj mamy typowe takie brzmienie sypkiego kosmetyku, a mianowicie takiego delikatnie vintage'owego pudru do twarzy. Zdecydowanie jest to zapach właśnie taki bardzo kredowy, taki bardzo sypki, bardzo irysowy, ale też z dość słodziutkim akcentem maliny oraz delikatnym akcentem migdałów. Perfumy te, gdybym miała być szczera, pachną właśnie jak taki vintage'owy puder do twarzy. Puder zdecydowanie marki luksusowej i marki bardzo kosztownej, jeśli chodzi o jej zakup. Więc jeśli lubicie takie właśnie wydania zapachów pudrowych, takie bardzo kosmetyczne, bardzo takie puderkowe, takie zasypkowe, to zdecydowanie rozejrzyjcie się za tym zapachem. Tym bardziej, że mimo, że jest on unikatem, to jeszcze gdzieniegdzie można go trafić na portalach aukcyjnych. Jeśli zaś chodzi o takie pomadkowe, takie bardzo szminkowe wydanie irysa, to zdecydowanie znajdziemy je w Lipstick On. Jest to zapach bardzo słodki. Tutaj nie będę przed Wami ukrywała, że jeśli nie lubicie wydania irysa w takim słodkim nurcie, to zdecydowanie uciekajcie od Lipstick On z daleka, ponieważ zdecydowanie poza delikatną wytrawnością nut drzewnych oraz nut lekko ziemistych w bazie, zapach ten generalnie w otwarciu i w sercu układa się bardzo słodziutko. Mamy tutaj irysa, mamy tutaj, mam wrażenie, delikatnego fiołka i taki tłusty heliotrop, co powoduje, że perfumy te brzmią troszeczkę jak zapach szminki. A zatem nazwa jest jak najbardziej trafiona. Lipstick On doskonale oddaje naturę tego zapachu.
Więc jeśli poszukujecie takiego tuściuteńkiego, takiego szminkowego irysa o bardzo ładnym takim słodziutkim podbiciu oraz z lekkimi nutami drzewnymi i takimi ziemistymi w bazie, to zdecydowanie może jeszcze gdzieś się Wam uda dorwać ten zapach, bo niestety został przez markę Maison Margiela wycofany. I kolejnym pomadkowym zapachem, który miałam niegdyś w swojej kolekcji, więc myślę, że jestem dobrym recenzentem tego zapachu, ponieważ troszeczkę się go w życiu naużywałam, to perfumy od marki Juliette Has a Gun o nazwie Lipstick Fever. Jeśli chodzi o perfumy od marki Juliette Has a Gun, to jest to przepiękny irys, ale podany na bardzo silnych y, konotacjach drzewnych. Bardzo silnie tego irysa przeplata po pierwsze nuta cedru, po drugie delikatna nuta drzewa agarowego, czyli nuta ud. Jeśli zatem lubicie takie szminkowe, takie lekko tłuściutkie wydanie irysa z bardzo silnymi nutami drzewnymi, ale też z bardzo ładnymi nutami owocowymi, bo mam wrażenie, o ile dobrze pamiętam, że doskonale czułam w tym zapachu malinę, to absolutnie łapcie tego irysa, tym bardziej, że z mojego doświadczenia wynika, że były to perfumy, które się bardzo ładnie trzymały skóry. One może nie były tytanem projekcji, nie roznosiły się po całym pomieszczeniu, ale jeśli chodzi o trwałość tych perfum, to pamiętam, że na nie nie narzekałam, a tylko i wyłącznie dlatego wysłałam je w świat, bo jednak to słodsze wydanie tego szminkowego irysa od marki Maison Margiela lubię bardziej, aniżeli jego szminkowe wydanie drzewne. I oczywiście, jak znacie mnie, w moim przeglądzie perfum irysowych nie mogło zabraknąć absolutnego unikatu białego kruka perfum totalnie przepięknych, czyli perfum od marki Guerlain o nazwie Shalimar Parfum Initial L'Eau. To jest dla mnie, powiem Wam szczerze, wyznacznik tego, czego szukam we wszelkich perfumach irysowych. To jest najpiękniejszy irys, jakiego znam w perfumach. Irys lekko vintage'owy, lekko tłuściutki, ale też położony na przepięknej kołderce z takiej klasycznej, nieprzesłodzonej wanilii. Bardzo ładnie wprowadzony przez nuty cytrusowe oraz delikatną nutę jaśminu. Perfumy te, w mojej przynajmniej opinii, to jest klasa i elegancja w pigułce. Jest to zapach po prostu przepiękny na wszelkie takie przejściowe pory roku, więc będzie doskonały zarówno na wiosnę, jak i jesień. Jeśli gdzieś jeszcze będziecie mieli okazję kupić chociażby odlewkę do testów e, tych perfum, e, to bardzo Was zachęcam, bo uważam, że jest to jeden z najpiękniejszych, jeśli nie najpiękniejszy irys w perfumiarstwie. A teraz przed Wami troszeczkę vintage'owego wydania irysa i chciałabym Wam przedstawić mianowicie te dwie kompozycje, czyli po pierwsze Madame Rochas od marki Rochas, a po drugie Lulu od marki Cacharel. Jeśli chodzi o perfumy od marki Rochas, to jest to taki szypr starego typu. Jeśli nie lubicie się z perfumami o bardzo retro, vintage'owym brzmieniu, to absolutnie do tego zapachu nie podchodźcie, ponieważ będzie Wam go trudno znieść na swojej skórze.
Tylko i wyłącznie zachęcam do testów tego zapachu prawdziwych fanów retro, a to dlatego, że perfumy te są bardzo silnie mszyste, bardzo silnie szyprowe, chociaż czuwa nad nimi cały czas od początku trwania zapachu na skórze do jego zakończenia taka właśnie pudrowa, brzydko powiem, czapa. Te perfumy są jakby uwięzione w klatce swojej pudrowości i żadna nuta nie, nie ma szans tutaj wyjść na prowadzenie, ponieważ nie są w stanie z tej pudrowej, takiej lekko groszkowej, lekko sypkiej klatki wyjść. A zatem od samego początku trwania zapachu do samego jego końca jest to zapach pudrowy i tutaj muszę Wam powiedzieć, że to wydanie irysa bardzo silnie mi przypomina takie um, zapachy takich groszków, które jadłam w dzieciństwie. One były otoczone takim lekkim puderkiem. Kompletnie nie mam pojęcia, jak się te groszki nazywały. Były to takie typowe groszki pudrowe. I tutaj właśnie taki element takich słodziutkich groszków pudrowych właśnie wprowadza ta nuta irysa. A zatem jeśli nie boicie się retro zapachów, nie odstrasza Was duża mszystość zapachu i lubujecie się w takich woniach nie dzisiejszych, bardzo sentymentalnych i bardzo ciekawych, z bardzo dużą ilością pudru, zdecydowanie polecam Wam do testów Madame Rochas. I kolejne z zapowiedzianych retro perfum pudrowych to perfumy Lulu Cacharel. I muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o moją skórę, to mnie bardzo trudno jest się doszukać w tych perfumach nuty irysa, bo tego irysa za gardło wzięły przede wszystkim białe kwiaty, nuta śliwki oraz nuta anyżu i wanilii. Zdecydowanie to jest zapach, przynajmniej na mojej skórze, w którym ten irys absolutnie nie dominuje, aczkolwiek nad całym zapachem unosi się taka delikatnie pudrowa łuna. Więc podejrzewam, że ta łuna jest właśnie wypadkową zderzenia fiołka i irysa, bo wydaje mi się, że oba te kwiaty są w tych perfumach. Ale z kolei wiem, że na niektórych skórach te perfumy potrafią się ułożyć bardzo irysowo i bardzo pudrowo. A zatem jeśli jesteście fanami retro, to próbujcie, bo być może Wasza skóra tego irysa bardzo silnie z tej kompozycji wybije. U mnie niestety nie. Przede wszystkim wybijają się, tak jak powiedziałam, białe kwiaty, śliwka, anyż oraz cieplutka wanilia i delikatne kadzidło. Aczkolwiek, tak jak wspomniałam, nad tym wszystkim unosi się taki właśnie delikatnie pudrowy woal. I kolejne perfumy irysowe, które chciałabym Wam przedstawić, to z kolei będą doskonałe perfumy irysowe na wieczorne wyjścia, bo zarówno jeden, jak i drugi zapach, który Wam chciałabym przedstawić, będzie stosowny właśnie najbardziej na tę okazję. I po pierwsze, będzie to L'Ange Noir od marki Givenchy, a po drugie, będzie to stare wydanie Samsary od marki Guerlain. Jeśli chodzi o L'Ange Noir, niestety również są to perfumy wycofane.
Choć powiem szczerze, nie wiem dlaczego, ponieważ u marki Givenchy nie ma niczego innego, co, co byłoby podobne chociaż trochę do L'Ange Noir, więc w zasadzie marka nie zaproponowała nam żadnego zastępstwa za te wycofane perfumy. Jeśli chodzi o brzmienie tego zapachu, to on jest delikatnie taki niepokojący, bo ma w sobie bardzo dużo nuty tonki, ale też delikatną woń sezamu. Ale przede wszystkim nad tą taką zawiesistością tonki i tego lekko wytrawnego sezamu góruje właśnie ten przepiękny, pudrowy, taki puszysty irys. Tutaj, choć perfumy są takie właśnie lekko mroczne, lekko tonkowe, lekko wieczorowe, to ten irys ma wydanie takie bardzo eleganckie. Więc jeśli ktoś lubi z Was wieczorowe perfumy, ale z takim dość mocno eleganckim wydźwiękiem, to zdecydowanie powinien łapać L'Ange Noir, póki jeszcze końcówki zostały na rynku. Co zaś do samych parametrów, to parametry są na poziomie dobrym. Trwałość jest naprawdę fajna, aczkolwiek jest to zapach od samego początku do samego końca, raczej bardzo łagodny w swojej projekcji. I drugim wieczorowym wydaniem irysa jest oczywiście ten irys zapowiadany w Samsarze. Do tej pory twierdzę, że Samsara jest moim ulubionym, typowo europejskim orientem. Są to dla mnie perfumy absolutnie niedoścignione, które wokół osoby, która je nosi, tworzą taką niesamowitą chemię, taki niesamowity czar, taki ogromny urok, typową taką wieczorową elegancję. Te perfumy są tak skoncentrowane, są tak skondensowane, że można by wokół ich nosicielki siekierę w powietrzu wieszać. Zdecydowanie są to perfumy narkotyczne i piękne, aczkolwiek tutaj muszę podkreślić, że tylko w tych starych wydaniach. Niestety nowe wydania do mnie absolutnie nie trafiają. I jeśli chodzi o naturę brzmienia Samsary, to zdecydowanie dominuje tutaj frakcja takiego bardzo mięsistego, takiego bardzo pudrowego irysa, ale to oczywiście jest wspomożone innymi składowymi perfum, bo również silnie czuje się tutaj element drzewa sandałowego, bardzo silnie jest wyczuwalne ylang ylang. Jest tutaj odrobinka kwiatów. Mamy trochę róży, mamy trochę jaśminu, które powodują, że zapach nie jest taki bardzo dociążony i taki bardzo pluszysty i taki bardzo puszysty, pluszysty, pluszowy i maślany, więc mamy tutaj troszeczkę jednak tego wytchnienia za sprawą kwiatów, ale mimo wszystko cały czas jest to ciężki zawodnik, jest to bardzo zawiesisty zawodnik. Perfumy typowo wieczorowe i typowo narkotyczne. I kolejne perfumy irysowe, które chciałabym Wam dzisiaj przedstawić, to perfumy, które ukazują ten marchewkowy aspekt irysa. I zdecydowanie takiego marchewkowego irysa znajduję w perfumach od marki Tiffany and Co o nazwie Intense. Jeśli lubicie wonie słodkie, ale z drugiej strony z takim tłuściutkim, maślanym, niesypkim i niepudrowym irysem, I nie przeszkadza Wam delikatna woń marchewki. Zdecydowanie musicie złapać tę buteleczkę w perfumerii do testów albo zaopatrzyć się w próbkę, bo zapach w moim mniemaniu jest absolutnie piękny i jest to moim zdaniem jeden z najpiękniejszych irysów, jeśli chodzi o współczesne perfumiarstwo. Są to notabene, muszę Wam powiedzieć, perfumy, za które dostaję masę komplementów, więc to też świadczy o tym, że mają całkiem dobrą trwałość i projekcję, bo dużo osób jest w stanie je ode mnie wyczuć. I przyznam Wam szczerze, że ja osobiście jeszcze nie spotkałam nikogo na mojej drodze, kto by źle się wyraził o tych perfumach, czując je na mnie. I teraz czas na irysa musującego, wibrującego, dziewczęcego, ale też dyskretnie eleganckiego. To jest dla mnie taka typowa irysowa orężatka. I mówię o perfumach od marki Givenchy o nazwie Irresistible i mówię tutaj konkretnie o przypadku wody perfumowanej. Muszę Wam powiedzieć, że to jest jeden z licznych zapachów w mojej kolekcji, który za każdym razem noszony na ciele po prostu żyje, musuje, który się skrzy, który gdzieś tam o sobie przypomina. Jest to zapach bardzo fajnie skomponowany, aczkolwiek wiem, że na wielu skórach wybrzmiewa niestety syntetycznie, więc musicie testować. Na mojej skórze jest to zapach piękny i naprawdę nosi mi się go z przyjemnością, aczkolwiek znam osoby na skórach, których wyszła z tego zapachu taka bardzo nieładna syntetyczna nuta, więc tutaj też absolutnie odradzam zakupy w ciemno. Mamy tutaj po pierwsze takie musujące cytrusy, mamy przepiękne tony takiej świeżej gruszki, mamy dyskretnie elegancką różę, ale nad tym wszystkim unosi się właśnie taki delikatny, lekko mokry, lekko maślany irys. Ten irys na pewnych etapach swojego brzmienia robi się też taki delikatnie sypki i pudrowy, ale to są dosłownie takie momenty w różnych fazach skrzenia i musowania tego zapachu na skórze. Zdecydowanie polecam ze względu na naprawdę bardzo dobre parametry i ze względu na to, że naprawdę bardzo rzadko czuję te perfumy od kogoś na ulicy, więc nie są jakieś super popularne i na pewno będziecie mieli okazję się z nimi wyróżnić wśród tłumu. I ostatnie irysowe perfumy, o których chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, to perfumy, których nie mam w swojej kolekcji. I tutaj muszę Wam też powiedzieć, że czuwała nade mną pewna ręka opatrzności, bo chciałam je również kupić w ciemno. Mówię mianowicie o perfumach od marki Van Cleef and Arpels o nazwie Bois d'Iris. Oczywiście, jak to ja, jak tylko zobaczyłam w nazwie tych perfum irysa, chciałam je kupić w ciemno. Na co moja znajoma perfumowa dusza mówi: Kaśka, nie kupuj tych perfum, ja Ci je przyniosę, bo je mam. I jak znam Twój gust i e, znam perfumy irysowe, które kochasz, to tego irysa totalnie nie polubisz, więc nie kupuj go w ciemno.
I muszę Wam powiedzieć, że tutaj koleżanka miała totalną rację, przyniosła mi te perfumy i rzeczywiście okazało się, że jest to irys kompletnie nie dla mnie, a to dlatego, że tego irysa całkowicie zastawiły sobą nuty drzewne oraz przede wszystkim nuty kadzidła. A zatem, jeśli lubicie takiego ziemistego, zielonego irysa, ale bardzo silnie przytłumionego nutą kadzidła oraz nutami drzewnymi, to Van Cleef and Arpels Bois d'Iris będzie dla Was. Natomiast jeśli lubicie takiego irysa, jakiego ja lubię, albo kremowego, albo takiego sypkiego, proszkowego, pudrowego, albo marchewkowego, to zdecydowanie nie idźcie tą drogą i tych perfum od marki Van Cleef and Arpels nie kupujcie w ciemno, bo możecie być bardzo mocno zaskoczeni tym, co do Was dotrze i tym, co do Was przyjdzie. A zatem ten irys w moim zestawieniu pojawił się na końcu. Bardzo Wam dziękuję tym, którzy oczywiście dotrwali za obejrzenie mojego filmu, tym, którzy nie dotrwali, też oczywiście bardzo serdecznie dziękuję, bo wiadomo, nie każdy musi mieć tyle czasu i wytrwałości, żeby obejrzeć cały film. Kochani, życzę Wam wszystkiego najlepszego, trzymajcie się ciepło i zdrowo i do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem w kolejnym filmie. Pa, pa!